Cześć kochani! Będziemy siać, tak jak obiecałam, rącznika. Już się dobrze namoczył. Woda zmieniła kolor. Zaraz Wam pokażę. Będę go siać w takie kubeczki. Wykorzystam kubeczki po serkach, śmietanie i jogurcie. Na razie tego nie podlewałam. Podleję już po posianiu. I wyjmę jednego. Zobaczycie, jakie to... O, widzicie? Taki glutek się zrobił. Spęczniał. I do każdego pudełka sobie będę wsadzać po dwa, po trzy. I dopiero potem podleję. Nie za głęboko, tak z półtora centymetra. I tak do każdego pudełka. Może jak mi zostanie, to gdzieś nawet i trzy wepchnę. A ten film będzie taką mieszanką, tak jak każdy zresztą. Tylko że ten będzie z kilku dni. Będę pokazywać Wam też i selery, jak się mają po przepikowaniu. Trochę pomidorków. Posiałam, ale w każdym kubeczku niestety wyszło mi po trzy. Zobaczymy. Na pewno wszystkie nie wzejdą. Chyba nigdy mi kasztanowce, to znaczy rącznik pospolity, nigdy mi nie wschodził w stu procentach. Teraz kubeczki. Aha, pamiętajcie, o, ważna rzecz. Pamiętajcie, że y, kubeczki muszą mieć dziureczki. Folia założona, dziurki porobione dla odpowietrzenia, ale nie zakładałam całych torebek, tylko poprzecinałam torebki, bo y, szkoda po prostu marnować całej torebki na taki mały kubeczek. Trzeba trochę tą planetę szanować, moi drodzy. Yy, pościskałam gumkami. Pamiętajcie, że jeżeli cokolwiek siejecie w jakichkolwiek pojemnikach, to musi być odprowadzenie na dole tej wody nadmiaru. Selerki tydzień po przepikowaniu. No już teraz mam pewność, że wszystkie się przyjęły. Wszystkie się podniosły.
W obu paletkach, oba gatunki. No, czyli coś z tego będzie. No i taki mały przeskok w czasie. Jest drugi dzień świąt. E, rośliny tego nie wiedzą, ale trze-, trzeba z nimi porządek zrobić niestety. Tak samo jak i ze zwierzętami. Święta, nie święta, nakarmić trzeba, rośliny do-, doglądnąć też. E, robię porządek w paletach sobie, jako że mam wolne, nigdzie się nie wybieram, więc tak, tu już sobie poprzekładałam. Te palety nie wszystkie mi się mieszczą blisko światła, więc sobie przekładam do takich mniejszych pudełek gatunkami. Tu już sobie przełożyłam pomidor Aurię. A teraz patrzę, że Ispolin jest też dosyć mm, już taki ładny i zaczyna y, za bardzo iść w górę, wybujać, więc trzeba go przełożyć i doświetlić, postawić gdzieś w bardzo jasne miejsce. Z tych bawolich serc różnego koloru nie wzeszło mi osiem sztuk. Właśnie je przekręciłam, żeby poszły w drugą stronę do światła. Ale może tych nie będę jeszcze przekładać. Niestety, no nie będę miała tyle miejsca, żeby to wszystko upchnąć na parapetach. Musiałabym mieć pięćdziesiąt okien. Zabrakło mi tych pudełek do przekładania, więc mam tu takie wytłoczki na jajka plastikowe. No, można je wykorzystać. Przetnę je na połowę. Powkładam. I myślę, że te, te pudełka będą fajniejsze do, na parapet, bo są węższe. Będzie fajniej, wygodniej mi przekładać je, przekręcać do strony światła. Zaraz przetnę i zobaczycie, jak to wygląda. No i proszę. Tak, tu akurat mam śliwkowy, ten podłużny. Fajnie będzie wąsko na parapecie. Będzie fajnie przekręcać. No, widzicie, idą do góry bez y, odpowiedniego dostępu do światła. Muszą być doświetlane pomidorki. A to będzie taka informacja dla osób, którym się spodobała y, uprawa rozsady w tych krążkach torfowych. Pokażę Wam system korzeniowy, jak się papryka w takich koreczkach zachowuje. Wyjmę Wam.
Spójrzcie. To jest system korzeniowy. Fajny. Bardzo szybko się papryka potem przyjmuje i nie choruje po posadzeniu już w doniczkach. To jest papryka akurat żółta. Papryki Ramiro udało mi się uzyskać osiem sadzonek. Niektóre są jeszcze małe, ale jeszcze dojdą do siebie. Tu pokażę Wam jedną z tych największych system korzeniowy. Także ten, kto ma ochotę, róbcie sobie rozsadę w takich krążkach. Wygodnie, szybko. Roślinki nie chorują. No, myślę, że z tej papryki Ramiro mi się uda coś wyhodować. Kolejne dary dla kur. Tym razem szparagi, koperek, również cytrusy, yy, bakłażan, pietruszka. No ale szparagi? Kurczę, no, lekka przesada. Jak mam im to zrobić? Na masełku? Nie no. U mnie dzisiaj zimno, zaraz będzie deszcz padał. Kurki na polu robotę robią, przerabiają. A tam są gąski, które zostały. Jest dwie gąski i gąsiorek. No i wreszcie znalazł się ktoś, kto je przygarnie. Mam nadzieję, jeden z widzów zaoferował się, że weźmie je do siebie razem z ich jajkami, które do tej pory wszystkie zniosły. Mam nadzieję, że mu się hodowla powiedzie. Gąski dołączą do jego stada. Trafią w dobre ręce. A to są plany na kolejny odcinek. Będę siała sałatę. Ogórki będę przygotowywać gruntowe z rozsady. Między nimi mam też ogórka melonowego. Mm, on jest troszkę inny. Ma taką skórkę lekko omszoną. Mniej plenny niż te popularne gruntowe. W tym roku pierwszy raz też posieję ogórka Oktopus. To jest bardzo duża paczka. Dużo go jest w środku. Na pewno nie zużyję w większości. Z ogórków pod folię ogórek telegraf, ogórek Tessa i Saladin.
Oczywiście nie może zabraknąć ogórka meksykańskiego, tak zwanego mysiego melona. On wygląda jak mały arbuzik i rzeczywiście takie owoce ma. Tego ogórka mam też sporo swoich nasion. Wybiorę te najbardziej zdrowo wyglądające, takie najbardziej mocne. I w każdą doniczkę, bo ogórki, te mysie melony będę siała już w docelowych doniczkach, żeby ich nie przesadzać dwukrotnie, tylko od razu do gruntu, potem z doniczki. Też będę siała tylko po dwa nasionka do jednej doniczki. Też posiejemy jarmuż, kapusty i słoneczniki dla królików. To jest taka zapowiedź przyszłego odcinka. Ja już się z Wami żegnam. Ten film był zlepkiem z różnych dni przedświątecznych, świątecznych. Więc komu się podobało, łapka w górę, subskrybujcie i zapraszam na kolejny odcinek. Do następnego razu. Pa, pa!